Cześć wszystkim, pozdrawiam serdecznie z Grasse. Jestem w przepięknym ogrodzie Międzynarodowego Muzeum Perfumiarstwa i dzisiaj opowiem Wam o layeringu. Layering, czyli po polsku warstwowanie, to bardzo skuteczna metoda nakładania perfum. Po co to robimy? Po pierwsze, żeby zwiększyć trwałość, po drugie zwiększyć projekcję, a po trzecie wydobyć e, większą głębię z kompozycji, które nam się podobają. Warstwowanie wytłumaczę Wam na przykładzie. Mam przed sobą moją wodę kolońską Baltycki, a także kompozycję The Musk od Essential Perfumes. Oczywiście woda kolońska z samej zasady nie ma zbyt wielkiej trwałości i projekcji i właśnie dzięki layeringowi z wykorzystaniem The Musk poprawię jedno i drugie. Zacznę od The Musk. Trzy strzały w zupełności wystarczą. Od razu przystępujemy do nałożenia warstwy numer dwa i tutaj możemy już być bardzo, bardzo szczodrzy. Zachęcam do eksperymentowania z layeringiem. Zacznijcie może od po prostu perfum, które bardzo lubicie, a następnie pokombinujcie z tymi, które mają może wspólne akordy albo nuty. Siema!